Cześć, witajcie w nowym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zapraszam Was do gry Fortnite'a. No i chuj, zapomniałem, wątek zgubiłem, jebać to. Dobra, jeszcze raz. W nowym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy nagrywali to, co się nawet dobrze przyjęło na moim kanale, bo zauważyłem, że pod ostatnim odcinkiem, z którego robiliśmy Only Blue Loot Challenge, spodobało Wam się to, jak zauważyłem, bo miało aż 15 albo 16. Czekajcie, mam tutaj typa. Miało 15 albo 16 łapek w górę, za co Wam mega dziękuję. No i stwierdziłem, że skoro Wam się ta seria tak bardzo spodobała, no to trzeba nagrać następny odcinek. I dzisiaj stwierdziłem, że zrobimy Only Green Loot Challenge, czyli po prostu same zielone itemki. Oczywiście nie liczy się do tego leczenie, pomimo tego, że w sumie 3/4 leczenia to są zielone rzeczy, no ale niestety nie oszukujmy się, no dużo nie zdziałamy bez dużych pot i tak dalej, bez tych całych dupereli, także spróbujemy dzisiaj wygrać gierkę tylko z zielonym lootem. Tak jak mówię, leczenie się nie zalicza i generalnie powiem Wam tak, jest dzisiaj 24 sierpnia, jest sobota, godzina 18. Ja od godziny, jak mamy 4, ja od godziny 14 próbuję wbić na serwer, żeby Wam nagrać ten odcinek. Wcześniej miałem mega wenę na to, żeby to nagrać. Mówię, będzie super odcineczek, nagramy, będzie wow. Nie mogę nagrać z tego powodu, znaczy nie mogłem nagrać z tego powodu, iż nie mogłem wejść na serwery, były mega przepełnione. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy to jest dlatego, że jest nowy teraz sezon i po prostu każdy gra, ale no 400 tysięcy osób grało na Battle Royale'u teraz. Chciałem to zrobić na rankedach, ale na rankedach jeszcze więcej osób grało i nie zdziałałbym z nagraniem tego, bo nie chciał mnie w ogóle wpuścić na rankedy, więc dzisiaj troszeczkę odcinek taki bardziej spontaniczny na Battle Royale'ku, żeby tutaj spróbować, może się uda i jak widzicie się udało. Wczytało mnie do gry, więc propsik w ciul dla Epika, że w ogóle im się udało. Mamy tutaj typa, bananek, widzę już z daleka. No rankedy byłyby ciekawsze, nie powiem, w ogóle mam zeza w tym sezonie strasznego, to jest, no tymi brońmi nie potrafię strzelać jak na razie jeszcze. No nie powiem, na rankedach byłoby to ciekawsze. Mam brąza dwójkę chyba, dlatego no byłoby to na pewno ciekawsze, bo no, brąz dwójka to nie jest aż taki zły w sumie. Oj, ktoś mnie strzela, aż tak w sumie zła ranga. Oj, zarąbał mi killa. No, a ja go zabiję. No i dziękuję. Także tak, dzisiaj gramy tylko zielonym lutem, czyli plecaczki, nie plecaczki różne. Tutaj widzę już jest chyba jetpacki. Tak, jetpack, dokładnie. Jetpacka nie możemy podnieść, fioletowych rzeczy nie możemy podnieść. No i spróbujemy tym green lootem wygrać. W poprzednim odcinku był to niebieski loot, dzisiaj schodzimy na zielony. Może w następnym odcinku zrobimy złoty, bądź jakiś się zobaczy. Jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie, powiedzmy, No 12 łapek w górę, nie będę was męczył, nie będę za dużo brał. 12 łapek w górę, jeżeli pod tym odcinkiem się pojawi, wlatuje automatycznie następny odcinek z tej serii, bo widzę, że wam się to spodobało. Jest to jeden z bardziej wychwytywanych odcinków na moim kanale, więc powiem szczerze, że jestem naprawdę zaskoczony takim odbiorem, można byłoby to nazwać, takim odbiorem tych filmów moich. No i oczywiście, tak jak mówiłem, to mnie mega motywuje, więc bardzo wam za to dziękuję. Zostawcie też łapeczkę w górę i subika, jeżeli wam się ten odcinek spodoba. No i co? Spróbujemy zrobić winka. Nie wiem, czy ta broń jest lepsza, czy ta broń jest lepsza. Ta ma 24 tego, a ta ma 14. No ta spami to tak potężnie. Dobra, ciul, spróbujemy z tą bronią, najwyżej się wysypiemy. Ogólnie, powiem wam tak, ja generalnie robię te challenge, wiem, że teraz one są sławne, znaczy sławne, dużo ludzi ich robi, dużo youtuberów je robi, na zasadzie takiej, że po prostu jeżeli lądują, to biorą jakikolwiek loot, dopóki nie znajdą danego koloru lootu i wtedy dopiero mogą się bić. No ja tak nie robię, ja stwierdziłem, że będę robił takie w sumie, że stwierdziłem tak przy pierwszym odcinku z tamtego właśnie Blue Loota. Powiedziałem sobie, że dopóki nie znajdę nic niebieskiego, nie mogę niczym innym grać. I myślę, że to jest nawet fair, no bo skoro odcinek na tym polega, to na tym polega. Widziałem u innych youtuberów też, że oni tego nie przestrzegali, tak jak mówię, no oni, jeżeli był jakiś inny loot, dopóki nie znaleźli danego koloru, no to grali tym lootem, który był dostępny. No ja tak nie będę robił, no bo to jest, tak jak mówię, oszustwo. Content polega na tym, a bardziej content odcinek polega na tym, aby znaleźć zielony loot, więc zielonym lootem będziemy się tylko posługiwali i ja tutaj nie oszukuję, tak jak mówię, no prócz oczywiście picia bądź jedzenia, no bo znaczy jedzenia, no apteczki bądź jakiegokolwiek leczenia, no bo nie oszukujmy się, bez tego się nie da, a jakbym na przykład teraz oj, co to jest? Jakbym teraz tak teoretycznie nie miał ani dużej poty, ani właśnie tego szampana, no to teoretycznie, praktycznie i logicznie do stówki nie uleczyłbym się, bo chyba rzucaki też są fiolet, nie, rzucaki są niebieskie, to takie buteleczki, no więc no nie uleczyłem sobie stówki, a bez tego no by było lipka i bym od razu skończył odcinek i w sumie to też by było bez sensu, także tak, no i tu mnie oj bardzo to boli, mogłem zrobić <laughs> legendarne te, mityczne i legendarne, patrzcie, no. No niestety nie mogę tego podnieść, ja się tutaj, tak jak mówię, trzymam tego, no i nie podnosimy tego, więc lecimy po drugą skrzyneczkę, pewnie znowu będzie jakiś mityk albo coś, którego też oczywiście nie podnosimy. No i co? I zobaczymy, no jak na razie 4 kile, to jest jak na mnie to nawet dobrze. Zmienimy sobie na Stone'a.
Wykopiemy tą skrzyneczkę. Może nie będzie tutaj nic mitycznego, złotego, nic, ale pewnie będą, bo te skrzyneczki zazwyczaj tak działają. No oczywiście, że będzie fioletowe, którego też nie mogę podnieść. Ale dobra, mamy... W ogóle ścianki też są zielone. O kurde, tego nie wiedziałem, więc w sumie mamy pod tym względem także winka może. Jeżeli będziemy w top 2, to może się tymi ścianami będziemy mogli zabudować. Zawsze będzie ciekawiej. Nawet nie wiedziałem, że te ściany rzeczywiście są zielone, w sensie no rzadkie, nie rzadkie, to zielone to jest rzadki. Nie, możecie mnie poprawić na pewno w komentarzu. No i co? Zostało jeszcze 29 osób, 30 łącznie ze mną. Spróbuję tutaj nie zginąć i zrobić winka. Miejmy nadzieję, że się uda. Próbuję robić w miarę nie za długie, bo dużo youtuberów jak nagrywa takie odcinki, to robi wam po 30 minut, po 40 minut. Ja próbuję się zmieścić w tych 30 minimum. Nie wiem, jak gdzieś z dzisiejszym odcinkiem to wyjdzie, ale miejmy nadzieję, że dobrze. Co to jest za brońka? Ona chyba jest dobra, bo ja ją grałem chyba. Tak ona strzela. Oj, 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 no jest dobra, dobra, tą bierzemy, bo ma więcej tego, więcej obrażeń zadaje. Z leczenia mamy w sumie nawet dobry ten. Tutaj w ogóle nie wiem, czy graliście jeszcze, może niektórzy z was nie grali, oczywiście nie mówię, że wszyscy musieli nim grać. Tym pistoletem Monarcha. W każdym bądź razie ja to nazywam rewolwerem. <clears throat> Mega fajna broń, zarąbiście się z niego strzela. On jest paronastosstrzałowy, czyli chyba... Ile? O kurde, i to dużo nawet. I można nim strzelać cały czas, no tam z minimalnym jakimś opóźnieniem 30-40 sekund, także polecam wam serdecznie, można fajne kilki z nim zrobić. Oj, tu się strzelają, tu się strzelają, nie wiem gdzie biec. Pobiegniemy sobie tutaj, gdzie jest strefa w ogóle, bo ja na strefę nie patrzyłem. Tam jest gdzieś medalion, tu jest medalion gdzieś, oj, oj, oj. No, te medaliony w tym sezonie, powiem szczerze, nie testowałem wszystkich. Wiem, że na pewno jeden jest niewidzialny. Innych tak nie zbierałem, bo no, nie powiem, nie oszukujmy się, nie jestem zbyt dobry w tą grę i tym bardziej na medaliony. Ale się tutaj walą. Snajpereczka by się przydała, nie ma snajperki. Snajpereczka by się przydała, tutaj widzę, że się, nie wiem, tutaj ktoś jest czy nie. Jest na pewno medalion, który gdzieś się leczy. O, jest. No nie ma snajperki, bez snajperki to jest Lipton. Oj, straszny Lipton. Jak się wywalę w tym odcinku teraz, bądź później, to nie mogę się teraz wywalić, bo to jest medalion. To jeżeli się wywalę, to automatycznie odcinek się kończy. Jeżeli ktoś jeszcze o tym nie wiedział, bądź jest nowy na kanale, to zapraszam do zasubskrybowania tego odcineczka. On wchodzi sobie na górę. No to jest chyba na pewno medalion.
Oj, bardzo, bardzo, bardzo źle. Pad mi się rozładował. To jest bardzo źle. Oj, oj, oj. Czekajcie, op. On mógł zobaczyć już, że ja tu jestem. Oj, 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 oj. Plecy mam. Jeszcze schody mi się obróciły, no chyba was coś boli. On się wysypał, czyli on ma dobrą broń jakąś. Mogę zabić gdzieś tutaj, koło mnie. Dobra, schody muszę sobie obrócić. Schodki mi się nie mogą... Nie wiem, kiedy ja je obróciłem. O Jezu, jak on mi hita Nie no, on mnie zabije. On mnie zarąbie. On ma dobrą jakąś broń. On ma jak coś fioletowego albo złotego ma. Ziomek mnie ma na strzała praktycznie. To jest na pewno ten medalion. Dobra, to się leczymy teraz do stówki. Sorki, że mi generalnie słuchawki odcięło, ale pada mi odcięło całkowicie. On mnie może kolapsować, próbować. Nie wiem, gdzie on jest totalnie. To jest najgorsze, co może być, jak nie wiesz, gdzie jest twój przeciwnik. On gdzieś chyba ucieka, on ucieka. On uciekł chyba. Dobra, nice, ale się przestraszyłem, Boże. Naprawdę? Powiedzcie mi, że to było on z tym medalionem i że on uciekł. Chyba tak, chyba tak, dobra. Sprawdzimy, co tutaj jest za lucik. Oczywiście niebieskiego nie podnosimy, fioletowego też nie podnosimy, wszystko, tylko on i zielone. O, ja muszę zobaczyć, czy się wszystko nagrało. Dobra, chyba wszystko się nagrało. No, nie powiem, przestraszyłem się naprawdę, bo już miałem bardzo mało HP. Mogło być tak, że bym zginął. Muszę sobie telefon w ogóle na nagrywki wyłączyć, bo do mnie ludzie dzwonią. O nie, on tu jest, on tu jest, on tu jest. Nie, to nie jest ten, to nie jest ten, to nie jest ten ziomek. To jest jakiś bocik. Ale oczywiście jak się ma zeza i nie umie się strzelać, to tak jest. To był jakiś bocik na szczęście. Do leczenia nic nie ma. Dobra, dwie osłony sobie wezmę. Tak na szybko, żeby się w razie W leczyć. No ja jestem botem. W tym sezonie jestem botem, mogę wam się do tego przyznać osobiście. Jestem mega bocikiem. Nie potrafię z tych broni niektórych strzelać, one mi za wysoko jakoś strzelają, jakoś tak dziwnie. Ale dobra, jesteśmy w top 9 jesteśmy. Może dzisiaj w tym odcinku, bo nie pamiętam, czy w tamtym odcinku byliśmy chociażby w top 5, ale w tym odcinku przydałoby się być chociaż w tej top 5, żeby chociaż podbić to troszeczkę do góry. Oj, tam widziałem jakieś zielone itemki. To wszystko się oczywiście co lepsze przyda. Też nie wiem, nie doedukowałem się. Oj, tu jest typ, to jest ten typ, to jest ten typ. O, ale ta broń to gówno.
Dobra, żartowałem. On ma jeszcze wieżyczkę na sobie. On ma wieżyczkę. No i chuj, no i tak właśnie się kończy top. Co? On też zginął? Co jest? Dobra. Nie komentuję tego. Zlikwiduj gracza, który zlikwidował cię. Naprawdę? Chłopa zabiłem i on mnie zabił w tym momencie i to był ten chłop z meda... Dobra, nie komentuję. Dobra, top 8. Miejmy nadzieję, że w następnym odcinku będziemy chociaż w tym top 2. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika, no i oczywiście komentarz, co byście chcieli następnym razem zobaczyć, albo jakie macie nowe zasady do odcinka. No i co, no ja się z wami żegnam. No myślałem, że chociaż do tego top 2 dojdziemy, no ale jeszcze do tego top 5, no ale niestety nie wyszło. Wyszło jak wyszło, 8. miejsce nie jest źle. Ja dzisiaj pierwszą rundkę gram, tak jak mówię, bo nie mogłem się w ogóle, nie mogło mnie w ogóle dołączyć do gry, więc tak czy siak, jak na pierwszą gierkę top 8 w moim wypadku to jest dobrze. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Siemano.